Cześć. Idzie burza. Wiatr jest słabszy. Teraz. Deszczyk na razie lekko kropi. No nie ma tragedii na razie. Szybko mały, chodź. Chodź tutaj mały. Chodź. Coraz mocniej pada. Filipery nie zdążyłem okryć przed deszczem w Waszyngtonie. A teraz nie będę szedł, bo pioruny walą, jeszcze mnie trafi któryś. Poza tym chwilowym porywem wiatru na początku jest bardzo fajnie, przyjemnie teraz. No, pioruny ucichły i poszłem, poszedłem szybko przykryć tą Waszyngtonię. Widać tam folia jest na niej rozłożona teraz czarna. No to dzisiaj już nie będę musiał podlewać. Burza przesuwa się z zachodu na wschód. No wygląda na to, że mnie już najgorsze minęło. Teraz słyszę gdzieś koło Krosna Odrzańskiego burza jest, może już nawet za. Z daleka słychać pioruny. Grzmoty raczej. No, w tym momencie jest około godziny piętnastej trzydzieści. Burza, burza zaczęła się o piętnastej z minutami. No teraz spoglądam na zachód. Stamtąd przeważnie idą burze. No widać, widać po odległych drzewach, że, że pada. Daleko tam pada. Czyli jeszcze, jeszcze trochę popada. Mały kotek też się schował przed burzą.
Na wprost widać mojego małego trachycarpusa. Samczyk. Chyba, chyba jest to mój najładniejszy trachycarpusik. Kałuże są. Już po burzy. Burza już jest gdzieś koło Zielonej Góry pewnie. Co tu się stało? O, nawet liść Maulerasa, ten najmłodszy, jest cały. Glaucuma też cały. O, lekko, lekko naderwany. Lekko naderwany jest. A E, A E. Rozwinął się jakoś wczoraj chyba. Do końca. Jest cały. No, ten jeden basiok, najgrubszy pień, on nie może wystartować porządnie, bo zawsze go coś stłamsi. Balbisiana Atia Black. O. Dzisiaj ją mierzyłem. To do czubka liścia ma trzy metry czterdzieści centymetrów. No, ten się poddał w końcu. Sikkimensis. Nieduży taki gruntowy. Zimowany w gruncie. No ale podmuch wiatru już go załatwił z deka. Trzymał się długo. Twardo. Mocne te liście miał. No ale jednak nie dał rady w pewnym momencie. No już taki mały to on nie jest. Liście ma ładne, dorodne. O, jaki ładny ten jest. Ventricosum Green. Nie jest jeszcze za duży. Ma, ma, ma około sto czterdzieści centymetrów, ale już liście całkiem grube. Bardzo ładny banan.
No i tutaj Maurelas. No, zachował całe liście. Maurelas jest trochę większy, ma około metr osiemdziesiąt, może niecałe. No i jak widać, maurelasy rosną szybciej, bo to one były mniej więcej podobne. Green to jest z nasiona, wysiewany rok temu jakoś w styczniu. A Maurelas był kupiony właśnie też rok temu jakoś, jako ta ma malutka sadzonka. Czyli w sumie to już półtora roku temu. Ryby pływają. Kordyliny moje. Facja variegata. Chwilę przed burzą obhakałem tutaj niektóre, niektóre rabatki. Jak tutaj, tutaj. I teraz deszczyk po, popadał. Ładnie wszystko zaklepał. I za dwa dni będzie znowu co robić. Znowu będzie można hakać. Tu chwasty ładnie się teraz przyjmą. Ukorzenią się. I nie będzie nudów. Ale Gunnera amanikata jakie liście sobie złożyła do łapania wody. Jak tak to ma spłaszczone, a, a do deszczu proszę zobaczyć, jak ona się zrobiła w kielichy. No cwaniara. Żeby jak najwięcej wody złapać. I pod korzeń sobie wpuścić. O, jakiś obywatel ślimak. Idź tam w trawę. Tynktoria też bardziej się nastroszyła niż, niż zazwyczaj chyba jest.
Dobrze, że nie było gradobicia. Cytrusy. Limusa variegata. Ciągnie do góry. Sikkimensis Red Tiger nie, nie, nie może jej dogonić. Trzeba odchylić, o, wypuścić. Musa sumatranę. Zblokowana już była. O, teraz będzie dobrze. No i palmy lubią taki deszczyk. No, jeżeli, oczywiście, jeżeli do tego jest taka temperatura, jak jest teraz. Czyli taka, że można chodzić w krótkim rękawku. Bananom na wyspie jak zwykle nic nie jest. Nic nie dolega, nic ich nie porwało, żaden wiatr. Jak obserwowałem, jak wiało, no to jak zwykle na wyspie wiało, jak wiało najsłabiej.